Gdybyśmy dodali tego pana z wąsem oraz tego pana z czapeczką do siebie, wyszedłby ten pan, czyli zbrodniarz wojenny, tak zwany Putin. Ale oczywiście z pomocą przychodzę ja i pomożemy Ukrainie po prostu pokonać tego pana zbrodniarza oczywiście. Przy pomocy pewnych sojuszników, których oczywiście sobie znajdziemy. Musimy pokonać Rosję oraz Białoruś i wtedy wszystko będzie się zgadzać. Mapa też będzie o wiele lepiej wyglądała. Obecnie jestem na mapie Europa, żeby po prostu nie było całego świata. No to trochę rozpiździec będzie. Więc znajdziemy sobie kilku sojuszników, przejmiemy najpierw Białoruś, a potem myślę, żebyśmy przejęli taką tutaj Rosję oczywiście. Może Kazachstan nawet tutaj przekonamy do jakby podjęcia decyzji, żeby zaatakować właśnie pana Rosjana. No myślę, że byłoby to naprawdę spoko. I tak, no to jeszcze jak tutaj rozdaję punkty technologiczne, możecie zasubskrybować mój kanał oraz zalajkować ten filmik. Check, ponieważ no czemu by nie. Oczywiście zapraszam też do wesprzenia mojego kanału. Na dole macie taki przycisk wesprzyj. No i tyle procent osób mnie teraz nie subskrybuje, a fajnie by było, gdybyście właśnie to teraz zrobili. No to tak, zapraszam was do oglądania w sumie, bo to będzie krótki, lecz ciekawy odcinek. No to tak, pierwsze co musimy zrobić, to oczywiście poprawić relacje z naszymi tutaj sąsiadami. Musimy z naszymi sąsiadami tutaj poprawić parę relacji. Myślę, że Turcja też by mogła nam pomóc, jak i Gruzja i Azerbejdżan. Na razie punkty dyplomatyczne tutaj nam pójdą troszeczkę tak o, ale no czego by się tutaj spodziewać, jakby no musimy tutaj wziąć sobie jakiś sojusz z pewnymi państwami. A tutaj z nimi weźmiemy na razie pakt o nieagresji. Musimy oczywiście, no niestety te zniewagi też będą iść od tych państw, ale spokojnie przekonamy ich jak coś do tego, żeby właśnie nam jakby pomagali, ponieważ no niestety nie możemy zapobiec tych zniewagom. Przebudujmy sobie troszeczkę tutaj Kijów, budujmy kilka tutaj budyneczków, żeby oczywiście go jakoś wzmocnić. No i tak, z Polską mamy na razie najlepsze relacje z tych, z którymi poprawiłem. Łotwą będzie trzeba poprawić sobie. Litwa też. Estonia mnie znieważyła. Jakby ich problem. Rumunia też mnie znieważyła. To bardzo źle, to bardzo źle, to bardzo źle. No tak, może jeszcze Słowacja. Też mnie znieważyło, no to Mołdawia jeszcze zostaje nam do pomocy. A, już punktów dyplomatycznych nie mam. No dobra, to w sumie się nie dziwię, no. Jak wydałem praktycznie wszystko. Wybudujmy sobie kilka tutaj wież obserwacyjnych na granicy z Białorusią. Będzie to oczywiście pomocne.
No i tam tylko 900 wojsk jest na granicy. No dobra. Rosja z nami poprawia relacje. O, dziwne, strasznie dziwne. Nie powinno tak to wyglądać. Musimy na pewno z Finlandią poprawić sobie relacje. A jak coś, to mamy ze Szwecją bardzo spoko relacje. Jeszcze jakby z Norwegią. W sumie Norwegia też by mogła wtedy wjechać w Rosję. Z Polską najbardziej się tutaj lubimy. Ze Słowacją lubimy się coraz bardziej już, bo już zniewagi poszły. Ile jeszcze tutaj? 4 tury. No myślę, że wytrzymamy. Z Białorusią trzeba wysłać zniewagę. Białoruś nie jest nam jakby straszna. Ekonomię mają 2 razy mniejszą od nas, więc no powiem, że mamy wielkie szanse. No w ogóle zawsze mamy szanse, bo czemu nie? Z Turcją się już nie lubimy, ale z Gruzją już oczywiście tak. Bardzo dobrze, z kim ja się tu lubię? No, Rosja, wywalaj. No dobra, no to tak. Troszeczkę polepszałem nasze tutaj państwo i przy okazji Rosja zaczęła walczyć z Turcją. Bardzo dobrze, ponieważ w przyszłości będzie nam o wiele lepiej właśnie pokonać Rosję, ponieważ będzie już mocno osłabiona przez Turcję. Najpierw chcemy na ruszt wrzucić Białoruś, która oczywiście też jest jeszcze takim zbrodniarzem wojennym wobec Polski, ponieważ pamiętacie najprawdopodobniej, co się wcześniej jeszcze wydarzyło. Dlatego zrobimy tak, że badania sobie tutaj damy takie i przy okazji poprawiłem bardzo, bardzo relacje z innymi państwami. Dlatego sprawdźmy, czy możemy już jakby z nimi posojuszować się. Oni, Mołdawia w sumie też, a nie mam punktów dyplomatycznych. Dobra, Polska i Słowacja właśnie już przyjęły sojusz. Mamy United Organizations. Możemy dalej oczywiście się tutaj wysojuszować. Na przykład z Litwą. Z Litwą nie możemy, trochę trudno. Z Mołdawią nie możemy. Poprawimy z nimi jeszcze relacje. Z nimi też. Ale z Gruzją chyba możemy. Oczywiście, że możemy z Gruzją. Z Kazachstanem jeszcze sobie poprawimy zaraz relacje. Gruzja się zgodziła. Ciekawy jestem, czy Norwegia się może zgodzić. Raczej nie. No nie, bo tutaj najgorsze jest to, że sprzymierzeńców mamy innych, czyli naszych innych tam sojuszników mamy, którzy nie są monarchistami. My sami nie jesteśmy monarchią, dlatego w ogóle chcę zobaczyć, jak to będzie ten. Jeżeli wybierzemy monarchię, to czy będą chcieli... To czy bardziej chcą sojusz? Oczywiście, że nie. Aha, bo tylko rząd się zwiększył. No dobra, no. Dlatego tak, Polsko. Okej. Przygotuj się na wojnę i Polska, pomożesz mi. Macie na to 7 tur, żeby się przygotować. Aha. Jesteście frajerami. 10 tur.
10 tur. Okej. A czy jak? Wypowiedz wojnę. Wezwij sojusznika Polska. To się zgodzili oczywiście. No i bardzo dobrze, o to chodzi. My tu już powoli możemy wjechać sobie na tę prowincję. Troszeczkę już im tutaj z gospodarkę rozdupczymy. Tutaj oczywiście porozdzielaliśmy, dlatego lecimy dalej, jeżeli chodzi o dalsze prowincje, jakie tu będziemy chcieli wyrwać może jakieś. Może Polsce też coś damy, jak tam coś przejmą. Na razie Sławia Ukraina. Dobra, co my tu mamy? Dobra, to my na razie tak zostawmy. Niech oni sobie troszeczkę tutaj pojeżdżą. Tu trochę wzmocnimy. Dobra, my możemy wjechać tutaj. Tylko ze stolicy mogą atakować, dlatego tutaj pojedźmy. No właśnie. I teraz tak. Czy przejmujemy Mińsk, czy oni? Żeby granica wyszła nawet dobrze, to lepiej, żeby Polska przejęła ten Mińsk i tutaj te wszystkie prowincje, to żeby ona przejęła. Teraz są granice całkiem spoko. Ej, w sumie jest granica taka... No to dupy. <laughs> Bo tu jest Polska, no nie? A tu Polska musiałaby mieć coś takiego jeszcze. Tutaj te trzy może prowincje były wtedy lepiej wyglądały. Albo tu nawet. No ale zobaczymy, jak tutaj to wyjdzie oczywiście. Przy rozmowach pokojowych. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy tak. Zrobimy może tak. Polska, weź to, weź to, weź to. Weź to, weź to, weź. I zostaje jedna prowincja. Ej, no i w sumie granice całkiem nawet, powiem, że znośna. Kto w ogóle ma więcej prowincji? Teraz oni, ale trudno, no niestety tak wyszło. Przynajmniej żeśmy pokonali już pierwszego pana, który, no prawie żeśmy pokonali, bo została jedna prowincja. Ale to my sobie zaraz go przejmiemy, bo nie ma szans, żeby oni tam przeżyli. W sensie, no, Białorusi nie mogą sobie przeżyć, ale tego tam dyktatora to tam nie szanuję, więc po prostu go sobie wyeliminujemy. Uciekł na tą jedną prowincję o nazwie Witebsk. No i tak, no i chyba widzimy się, jak już będziemy powoli przygotowywać się na Rosję. Zważając na to, że Rosja ma aktualnie wielkie problemy z Turcją, to postanowimy po prostu zaatakować ją już teraz. Wezwiemy sojuszników do tej wojny. Gruzja tutaj nam pomoże, przy okazji tutaj Turcja jeszcze będzie się w nich wbijać, bo mają też dostęp wojskowy. Dlatego zobaczymy. O, w ogóle tutaj nowe państwo powstało, tylko dlatego, że tutaj właśnie są jakieś bunty strasznie tutaj, no boli ich to wszystko. Dlatego po prostu zaatakujemy już. Wejdziemy sobie tutaj drogą morską oraz tutaj już powoli Oczywiście pewne prowincje. A nie, może to jeszcze zostawimy, niech oni pierwsi zaatakują, ponieważ mamy tutaj w większości tutaj twierdze, które właśnie one nas właśnie tutaj bronią. Niestety kasy już nie mamy, dlatego tutaj mi najbardziej co brakuje, to będzie bardzo ubolewać, no ale zobaczymy. 10 tysięcy minus 2000 i tutaj na razie idziemy. Tak, oczywiście zgodzili się na wojnę. Gruzja już jest zaatakowana. Mam nadzieję, że Gruzja sobie da radę, że Turcy ją jakby uratują, ponieważ no nie mam jeszcze tak szczerze pojęcia, jak tutaj będzie to wyglądać. Przejmiemy sobie tutaj, tak żeby troszeczkę ich osłabić właśnie tą drogą. Tutaj widzę, że Turcja wjeżdża. Ukraina, właśnie ładnie już będziemy Ukrainą wjeżdżać oczywiście, ponieważ jak widzicie na załączonym obrazku po prostu wbijamy się totalnie. I Rosja zaraz straci te swoje 171 prowincji. Tutaj na Kaliningradzie jeszcze się biją. Południowa Rosja już została praktycznie opanowana cała, dlatego myślę, że już będziemy mogli powoli wjeżdżać. Jak widzicie, próbują coś tam zrobić, ale niestety widać, że chyba kasy im zabrakło. W sumie nie niestety, bo gościu musi dostać za swoje. Ukraina ma przepotężne wojska, które tutaj oczywiście, którymi oczywiście zarządzamy i właśnie będą lekko już pokonywane. Dlatego porozdzielajmy trochę, daję sobie troszeczkę te wojska. Rosja zostanie po prostu rozdupczona za swoje grzechy. Oczywiście jesteśmy z wami wszyscy, z wami wszystkimi jesteśmy, drodzy Ukraińcy, dlatego wam pomagamy. I myślę, że tutaj pomoc oczywiście jest akceptowalna w takiej postaci, a nie tam w innej. Nie no, w innej też oczywiście, ale tutaj robimy to na żywo praktycznie, dlatego wykorzystujemy to tutaj wszystko. Putinku głupi, jak widzimy, Rosja już tutaj będzie zaraz tracić swoją stolicę. Dlatego, proszę pana, nie będę tutaj się powtarzać jeszcze raz. Rosja zginie jeszcze dzisiaj. Ja to wam mówię. My tutaj jeszcze to wszystko ugramy. To na chwilę, to tylko taki zwrot akcji jest. Ale no. I w 2031 roku Ukraina podbije całą Rosję. No może trochę połowę, no ale ciul z tym. Całą Rosję podbije oczywiście Ukraina. I będą oni wtedy w Moskwie. Tutaj, gdzie to jest? Tutaj w Moskwie będą śpiewać oczywiście piosenkę godną oczywiście przesłuchania.
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna.
Rosja już nie jest taką samą potęgą, jaką kiedyś była. No w sensie, w ogóle nie była potęgą. Dlatego dzięki wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Mam nadzieję, że podoba wam się właśnie ta alternatywna przyszłość tej naszej Ukrainy. Sławia Ukraina. Dzięki wszystkim i siemka.